Serdecznie jesteśmy w lesie w Cieleśnicy, właśnie na linkę. Wszedł właśnie bardzo ładny jelonek.
Była to dosyć nietypowa interwencja policjantów, ale w takie w naszej pracy również się zdarzają. Do policjantów z Komisariatu Policji w, Między- w Janowie Podlaskim zgłosił się telefonicznie, poinformował myśliwy, który w lesie w rejonie miejscowości Hołodnica zauważył jelenia, pięknego jelenia z wielkim porożem, który chwy- został, złapał się po prostu na wnyk przyczepiony do drzewa i to zwierzę szalało, szalało tam, było bardzo pobudzone, zdenerwowane, ten myśliwy nie mógł sam pomóc. Zawiadomił policjantów i tam na miejsce udał się, udali się nasi funkcjonariusze, pojechali oni również z lekarzem weterynarii. Pomoc lekarza okazała się nieodzowna, gdyż musiał on zaaplikować zwierzęciu środek uspokajający, został on wystrzelony w stronę jelenia i dopiero wówczas, kiedy jeleń się uspokoił, można było odciąć tą linkę, która zaczepiła się za jego poroże. Z tego, co przekazał nam lekarz weterynarii, to stan zwierzęcia był dobry. Był on odwodniony ze śladów, które były wokół drzewa, do którego była przyczepiona stalowa linka, wnyk. Wynikało, że na pewno około doby, może więcej, on już tam był, więc miał prawo być zmęczony, odwodniony. Natomiast po jego uwolnieniu odbiegł kilkanaście metrów od tego miejsca, położył się, ciężko dysząc, po kilkunastu minutach odpoczynku pobiegł do lasu. Jego życiu na pewno nie zagraża niebezpieczeństwa. Natomiast policjanci będą w tej sprawie prowadzili postępowanie w kierunku ustalenia sprawcy, usiłowania kłusownictwa, usiłowania wejścia w posiadanie zwierzyny w sposób nielegalny. Takie przestępstwo zagrożone jest karą do pięciu lat pozbawienia wolności. Funkcjonariusze, będąc już na miejscu w tym lesie, również sprawdzili okoliczne połacie lasu. Szukaliśmy podobnych, z, podobnych pułapek, podobnych wnyków, innych urządzeń kłusowniczych. Czegoś takiego nie znaleźliśmy. Natomiast w tym rejonie, w rejonie Komisariatu Policji w, Między, w Janowie Podlaskim nie jest to pierwsze tego typu zdarzenie. W ubiegłym roku, przypomnę, zatrzymaliśmy osoby, które upolowały w nielegalny sposób przede wszystkim na wnyki kilkanaście sztuk zwierzyny dzikiej, przede wszystkim były to dziki wtedy. Także na tamtym terenie jest to, jest to pewien problem, z nim walczymy. Mam nadzieję, że w tym przypadku również uda się ustalić sprawcę tego przestępstwa.